Hej, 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 z tej strony Marvov, a ja was witam serdecznie w grze The Uncertain, czy Uncertain? Last Quiet Day. Mamy mroczny klimat, mamy mroczną kryjówkę naszego informatora, który był byłym policjantem. Udało nam się zobaczyć, że jego kryjówka jest no niestety zablokowana przez policję. Jego trochę taka mylina, a my znajdujemy teraz troszeczkę inną ścieżkę. Aha, ścieżkę wyboru. Teraz mamy QE, QE, taki. Dobrze, to nie jest Quick Time Event, bo Quick Time Eventy dla mnie są strasznie ciężkie. Na moim kanale oczywiście macie Man of Medan, który po prostu pokazuje, jak bardzo ja w QTE jestem beznadziejnym człowiekiem. A, myślałem, że będę musiał używać, będę musiał pokazać, że ej, słuchaj, w sensie będę musiał nakierować moją postać, żeby palnikiem zrobiła, ale ona widzę, że sama inteligentnie podeszła do tego, żeby rozdzielić kraty w oknach i żebyśmy mogli sobie wejść do środka. Się troszeczkę stresuję, co możemy zobaczyć, czy mam nadzieję, że nie będzie nic strasznego. Ale tam rura, otwarte okno. Co? Dlaczego tam jest otwarte okno z rurą? Zamiast, nie wiem, coś zrobić z tym? O, policja przyjechała. I zupełnie nie, no, to normalna rzecz, nie?
Looks like the police officers did not notice me.
A wygląda to, że policjanci mnie nie zauważyli. To jest tak, musimy znaleźć dyski z danymi.
There are only books and some useless junk on these shelves.
Ładnie wygląda to mieszkanko. Chciałbym mieć takie mieszkanie w takim właśnie stylu, takim ceglanym.
I would like to read this old literature, but it is not the time and the place.
Tylko nie tak brudne. Dobrze. Tu jest aparat, który nam błyszczy. Co tu mamy jeszcze? Obraz. Kable, które dochodzą. Kamerka. Ty, ładny obrazik. Myślałem, że tam coś będzie ukrytego pod tym obrazem, wiesz?
Apparently, this is some kind of container.
No to weź, otwórz to. Może... Czemu nie? Aha, ty nie możesz nic otworzyć, dobra. Co tu mamy?
An old tablet PC. It appears that it has been used recently.
Nie, jeszcze nic nie chcę brać, chcę jeszcze się porozglądać troszeczkę. O, chcę się jeszcze porozglądać tutaj. A co mogę wziąć?
I cannot carry any extra materials now. I better come back later when I have the chance to digitize these books.
Zdigitalizować. Ładne, ale to ładne słówka teraz mówią.
Police are quite active in this part of the city. I need to be careful.
No dobra, no, bądź ostrożny po prostu. Coś tutaj mamy.
It is obvious that the police officers have searched the apartment carefully. Were they looking for the same things as me?
A jeżeli szukali tych samych rzeczy, to czy przypadkiem, nie wiem, ten tablet, co zostawili go, czy jest bezużyteczny?
There is nothing. A police dock station is different from mine in color And connection type. I cannot charge myself here.
A jak ja bym chciał użyć, to co?
My charge will last 21 more hours and is currently at 87%. This is a good status since the police dock station is incompatible.
Czyli mamy jeszcze 21 godzin funkcjonowania, czyli o ile on 4 godziny tylko raptem był pomiędzy wydarzeniami od nas z domu do wydarzeniami teraźniejszymi. A to wygląda 4 godzinki. Pete, kiedy szukaliśmy zapasów, oni porwali moją żonę i córkę. Nie wiem, gdzie one są i co się dzieje. Wyszedłem tylko na 5 minut, a kiedy wróciłem, zobaczyłem, jak policja prowadzi je do... Policja prowadzi do radiowozu, powinno pewnie być. Ale ze mnie idiota. Stałem tam za rogiem, tylko patrzyłem jak jakiś tchórz. Nie mogę sobie tego wybaczyć. Nie mogę zostać tu z wami. Peter, dziękuję ci za wszystko. Zawsze pomagałeś mnie i Ricie. Zajmij się grupą. Muszę za wszelką cenę odnaleźć swoją rodzinę. Czyli oni już widzieli, że coś tam się takiego dzieje. Okej, weźmy sobie tablet.
You won't believe it, but I saw it with my own eyes. A damn robot jacked the aero car. I just can't believe they could do such a thing. I mean, maybe it's some kind of power failure. Listen, turn off Jeff's auto updates, just in case. If this is some kind of bug, we better be on the safe side.
Czy to wygląda, że roboty coraz bardziej do ludzi się podobadniają? Masakra! Coraz, bardzo, coraz lepiej wygląda. Tu jest jakiś tego. Co tu mam? Pistolet.
An elegant weapon from a less civilized time.
Elegancka tego.
The ammunition for this weapon has not been produced for many years, so it is completely useless. There is no point in disassembling it either, because it is too primitive to operate.
Hej, to, że jest prymitywna, nie musisz jej obrazić, ona też ma uczucia. Ty nieczuły robocie. Jesteście z tego samego metalu zrobieni i co, tak bardzo jesteś nieczuły do niej? Nie przejmuj się, kochanie, nie przejmuj, wszystko będzie dobrze. O, czemu to błysnęło? Czy to mi zrobiło zdjęcie?
Our messenger's intercom. This model is newer than the one in the hospital. It is functioning.
Nie podoba mi się, że ta kamerka robi zdjęcie. O, to jakieś te...
The last newspaper dates December 3rd, 2147, and it does not report any military conflicts. These facts are not in line with the official information provided by the USS.
Czyli to nie było żadnego zbrojnego militarnego tego, tylko po prostu roboty się zbuntowały.
It most likely contains useful information, which could help me to find the data disk.
Mhm. Co będziemy tu robić? Calls. No calls in history. Maile. Sprawdźmy wpierw firmware updating. System stabilizacji w warunkach niskiego poziomu naładowania baterii. Usunięto błąd związany z łączeniem z wyszukiwarką SOS sieci. Tego dla systemu sygnału związany z cyklem nielegalnych obiektów. O, to jest to. I dokonano różne usprawnienia.
Do trzecich. Dobra, czyli mamy tu pierwszą aktualizację, drugą rzecz. Nie, to już było. Przecież ja już to miałem. Okej, a Daniel, dobra, co tam Daniel? Mój drogi przyjacielu, przepraszam za ten list bez uprzednio twojej zgody. Moja nazwa, szanowny pan Daniel, bez roszczenie do pieniądzy. Aha, translate, dobra. Zostaną one skonfiskowane przez skarbiec państwa. Zapraszam cię do umowa, gdzie możemy ułatwić transfer funduszy 40% do ciebie jako twój procent. Jeżeli zgodzisz się na propozycję, przyślę ci dalsze instrukcje do ciebie. Wyślij mi swoją adres e-mail. Proszę, czekam na twoją odpowiedź jak najszybciej, z poważaniem, Daniel E. Czyli jakby robot pisał po prostu do Daniela. I okej. F2. Dlaczego nie odpowiadasz? Czy twoje systemy działają? Przeniosę grupę, by uniknąć ryzyka. Będę czekać na ciebie w rdzeniu. Zainstalowałem dodatkowy protokół obrony. Sprawdź obraz, będziesz potrzebował klucza. I co? I koniec. I... O, wykasowałem wszystkie maile. Czyli co? Żadnych tych i żadnych maili. Czyli... A, usunąłem wszystkie maile, świetnie. No to quit. Nie ma nic ciekawego. No... Dlaczego ja mam jakiś... Aha, to jest komunikator, dobra. Dobra, może się ruszę i się skontaktuję z nimi jakoś. Nie, to już słuchaliśmy, dobra. Tego już jest niepotrzebne. O, coś tutaj jest. Może to mi się przyda.
I cannot carry any.
No nie. Halo? Czy mogę się jakoś z tobą kontaktować?
First, I need to search.
Przeszukałem już mieszkanie, no co ty chcesz jeszcze ode mnie? Przecież tu są książki, tu jest tu.
I wonder whether the messenger has collected these.
Nie, właśnie nie wiadomo, czy informator cokolwiek zrobił. To już znaleźliśmy. To mi nie jest potrzebne. Tego nie mogę użyć.
My charge will. There is no.
Nie ma nic przydatnego. Co ja jeszcze tu mógłbym przeszukać? A, może obraz w sumie, faktycznie, może obraz coś będzie miał. Wtedy nie było tej łapki. To wszystko świeci się i to wszystko robi mi jakby zdjęcia. To jest niepokojące trochę.
There is a secret safe deposit behind a painting.
Aha.
It is likely that the safe contains what I am searching for.
Nikt, zupełnie nikt na pewno się nie zorientował, że tutaj jest ten safe.
I am stuck. I need to contact Gregory and decide what to do next.
No dobrze. Co tam będziemy chcieli zrobić? Znajdź sposób na otwarcie w ogóle safe'u, tam jest napisane.
Connecting, connecting.
Hello, Gregory. I am on site.
Describe the situation. Did you succeed in entering the informer's apartment?
Udało mi się. Coś było przede mną.
Yes, but I did not find F2. There's an airlock on the front door. It looks as though the police were here recently and searched the place.
No to wygląda.
If they found the data, we are in trouble.
The disk is probably still here. I found a secret safe that has not been opened by the police, but I do not know how to open it.
I will ask Nick to help you. What else did you find?
I saw an unread message on the F2's intercom. It was received less than a day ago, most likely after the police visited the apartment.
Ciekawe, co by się stało, gdybym ja skasował wszystkie listy przed sprawdzeniem tego.
It says that the informer had an appointment in a place called the Core.
The Core. Let me see. There is an abandoned bar with such name 12 kilometers away from where you are. If you do not find the disc here, you should go and check there.
Ej, naprawdę jestem ciekaw dużo rzeczy, gdybym wybory. Udało się. A się bardziej z pułapką.
What if the bar is a trap?
We must take that risk, because it is our last lead. Was there anything else in the message?
It mentioned a key. I don't understand what it means.
I see. You need to open the safe. It may contain the disc or the key you talked about.
A kamerka dalej nas obserwuje tam z prawej, widzieliście?
I concur. I also believe that the message is not a trap. Otherwise, why mention the key?
Let us hope for that. I will give you Nick. Over.
No dobrze, Niku. Nikuś, do nogi.
Hello, RT. Put your intercom closer to the safe so I can connect to it.
All right.
Czy będę musiał teraz podejść? Oczywiście on schowa. Ja muszę podejść. O, użyć interkomu.
The safe is next to me.
Good. I am launching a connection. Connected. The safe is old-fashioned. I already found information about a security vulnerability of this model on the internet.
Luki zabezpieczeń.
We need a factory reset. Done. The safe has just generated a new password. I intercepted the password, but it is encrypted.
Szybkie ustawienia fabryczne. Też bym chciał, żeby telefon od razu zrobił pstryk.
What do we do?
It uses cryptographic protection, which cannot be hacked remotely.
I będzie minigierka.
I will write you a password guessing program. Swap the elements on the safe screen and use the hints on the intercom panel. Ready. You can start now.
Jak on szybko pisze programy. No tak, komputer przecież potrafi szybko pisać te programy.
RT, I am cutting the connection. Someone is trying to intercept our signal. We must go radio silent for a few hours. You have got everything you need to crack the safe. Over.
I have never cracked anything.
Szukają ich.
Now I can only count on myself.
Dobra, tu coś się dzieje. Jakiś program. Czy on się załaduje, czy nie? Are you sure you want to root all? Dobra, tutaj widzę, że lecą systemowe komendy. I co dalej? Czy to mi się nie coś uaktywni? W datapadzie.
Nie, chyba nic takiego szczególnego. Dobra. Okej. Był taki dźwięk. Jest dźwięk. Jest dźwięk. Był dźwięk. Aha, czy to nie chodzi o dźwięk? Tylko tyle, naprawdę? A, dobra, ja muszę znaleźć liczby. Dobra, dobra, już rozumiem, o co chodzi. Dobra, to będzie dwójeczka. <laughs> Ej, no nawet takie dość sprytne, wiecie? No, nie ten kapelusik. O, dobra. Czyli po prostu musimy tutaj znaleźć cyfry. To będzie szóstka. No. Albo nie, albo ósemka. Albo siódemka. Nie, nie, nie. A może ósemka? Może w sumie ósemka. O, dobra, jest. No, spotkamy się generalnie, jak skończę to. No i pozostały mi jeszcze ostatnie dwa sprawdzenia. Bo to będzie szósteczka. I widzieliście 02916. Aha, to samo osiągnięcie. Hacker. Hackerman. I mamy klucz. Ale w ogóle patrzcie, jak jest dość pordzewiałe te ma ręce.
As I expected, there's no data disk inside, but it seems that I found the key that is referred to in the letter. I have to take a risk and go to a bar called The Core, where I will probably find something of use.
I on tak teraz zostawi ten safe, żeby ktoś znowu tu szedł, wiedział, że ktoś tutaj się oczywiście znajdował, nie? Chociaż dobra, on przeciął kraty. Dobra. Tu nic nie ma, więc teraz mogę sobie przejść. I wychodzimy stąd.
I should go. I will not find anything else here.
I should go. Zgadzam się z tą w 100% rdzeniu. Czy się rdzeniu? RT. Barkur. On sobie wchodzi do miasta bez żadnego tego problemu, wiesz, żadnych robotów wokół nie ma, nikt się nie pyta, dlaczego on tu w ogóle wchodzi. Dźwięki troszeczkę jak w Syberii.
Why are the windows nailed down in this building?
I teraz co, będziemy biegać? Nie, czyli my wchodzimy do środka. Czy coś się wydarzy, czy dalej będzie taka spokojna, zwykła rozgrywka, niczym nie skalana?
Ty, jak klimatycznie. Kiedyś miałem plan, żeby założyć sobie własny bar. Tam oczywiście, żeby mieć drink and jazz. I mniej więcej albo w takim wystroju, albo w wystroju karczemnym.
There is no one here. The lighting is functioning, although the building looks long abandoned. It is weird.
No i dobra, mamy klucz. Będziemy... I kurde, powiem wam, że to są takie lata USA, lata 80., muzyczka na żywo tutaj, bilard. I jeszcze powinno być trochę bardziej napalone, bo wiecie, zawsze jak wchodziło się na bilard, to zawsze były wielki smog z dymu cygar.
My data indicates that this table is intended for a game called pool. The purpose of the game is to hit balls of the same type into the pockets, and the last deposited ball must be the 8 ball.
Mhm. Dzięki. Jakby ktoś nie wiedział, jak w ogóle gra się w bilard, nie?
It is probably a children's game, because calculating the force of one object upon another and its forward trajectory is a simple task.
Takim dziwnym cudem. <laughs> Dzięki. Naprawdę to było... On tak pięknie nawiązuje do ludzkości, jednocześnie tak bardzo mocno to boli, jak to słyszysz. Czy to bez gra dla dzieci? O Jezu, QTE. O nie, jeszcze raz. No i co? Takie proste zadanie? Ja chcę jeszcze raz zagrać, jeszcze raz. Chodź.
Evidently, my gyroscope needs calibrating.
No nie. Mogłem achievement dostać. Uff. Czy tu mamy coś? A, mamy. Pianinko.
A piano is a stringed keyboard musical instrument.
Możemy na nim zagrać? Też będzie minigierka? QTE? Których oczywiście nim się nie udaje? No, myślałem, że będzie grał więcej. No to nie, cóż. Nie, to nie.
Why would a group of humans play these individual instruments together? I question this odd behavior when a single person or machine can synthesize music so effortlessly.
Bo ładnie brzmi. Wiem. Czepiam się szczegółów. Coś mówię, to jest takie... Słuchasz tego, jak robot patrzy się na twój świat i widzisz, ej, ma rację, to jest takie trochę nielogiczne. Ale z drugiej strony jesteś człowiekiem i masz takie... Ale ja wiem, dlaczego to się dzieje.
Why is this table reserved? There's plenty of seating space.
Dobra, maszyna grająca.
The audio is stored on an analog vinyl disc that provides an unsatisfactory sound quality.
Gust muzyczny, mówi ci to coś? Panie Potter? O, możemy zmienić muzykę. A ej, jakąś inną?
Dobra, wiemy, przy jakiej muzyce będziemy przeszukiwać ty. Jezu, ja przez chwilę myślałem, że się zepsuło, jak ja wyszedłem z tego obszaru.
A liquid container made of glass. Once again, I do not understand the irrational choices humans made. Glass is too fragile to be a reliable storage device.
Ale szkło się dobrze recyklinguje, głupi robocie. Co to? Nic. Alkohol był. Ej, tam!
It was like this when I found it.
<laughs> Boże, nie, to już było, kiedy ja tu przyszedłem. Dobra. Dobra, zmieniam muzykę, bo już mnie może trochę irytować. Myślałem, że ona będzie jakoś tak dłużej grająca. No idź. Zmień tą muzykę. Na co teraz? A, czyli wyłączyłem. Dobra. Niech będzie wyłączona. Bo jeżeli ma inna muzyka być tak samo jak... No, jak ty idziesz? Jeżeli ma być inna muzyka tak samo, taka przerywana, no to lepiej, żeby faktycznie ją wyłączyć. Mamy tutaj lustro.
An analog device for visual self-diagnostics. Very simple and very effective.
Analogowe urządzenie do autodiagnostyki wizualnej. Boże, to jest tak genialna nazwa.
Music was most likely a significant part of human life. The very existence of this place proves it. Wake up, Mr.
Muzyka była dla nas bardzo ważna.
Newell. Wake up and smell the ashes. Stop. What did I just say?
Co? Jeszcze raz.
Wake up, Mr. Newell. Wake up and smell the ashes. Stop. What did I just say?
Czy to jest do Gabe'a Newella? To jest nawiązanie do Gabe'a Newella najprawdopodobniej.
Why would humans put these objects on their heads? I do not know much about human anatomy, but I am aware of their fragility.
Ale powiem wam, że...
I think humans should wear protective armor, not these objects.
<laughs> Tak, powinniśmy mieć pancerz ochronny.
I observed a similar object on that old movie poster. The human was wearing it on their head.
Ciekawe, czy ja będę mógł to założyć. Mogę? Halo, chcę to założyć? Pozwólcie mi, gro, pozwól mi. I pozwól mi tak cały czas chodzić. Uuu, wyglądasz stylowo. No zostaw, zostaw, chcę zobaczyć do końca. Dobra, podoba mi się. Ej, zostałem jeszcze nawet achievement hipster.
Puszczacie świetną muzykę, ale kurczak był tak niedopieczony, że dobry weterynarz mógłby go jeszcze odratować. <laughs> Lokal jest przyjemny i nie chcę mu psuć opinii, ale doradzam sobie znalezienie nowego szefa kuchni. Tak, to jest nawiązanie do Gordona Ramsaya z Hell's Kitchen. Kurczak był tak niedopieczony, że dobry weterynarz mógłby go jeszcze odratować. Tak, tak, Boże, piękne. A ile tu pięknych nawiązań jest teraz, tak coraz bardziej w to widzę. O, może, ej, to może są twórcy. Tutaj to są może te wszystkie obrazy tych twórców.
An old-fashioned storage for objects. Recently, I found a similar one in an abandoned warehouse, and it contained a human skeleton.
<laughs> O nie. Ciekawe, czy to też jakoś było nawiązaniem. O, tu mamy Cosby 78, aha, czyli pewnie to są albo drink, to są rodzaje drinków. Co tutaj mamy?
A wooden door. There are many components here, made of this flammable material.
Mogę otworzyć? Zamknięte.
It is locked.
Tutaj też jest to, może też być zamknięte, czy otwarte będzie?
It is locked.
Dobra, może szafkę.
Maybe the key that I found in the informant's apartment would fit here.
No i pierwsze co chciałem otworzyć szafkę, więc chcę otworzyć szafkę. O. A tutaj? Klucz już wtedy nie będzie pasował. Mamy nawet autozapis tutaj mamy nawet. Co to mamy?
An armored door. Why is it inside the wardrobe? It appears that there is something important behind it. I must crack the code to open it.
Okej. Jest to... Muszę złamać szyfr. Dobra, to jest piękne zadanie. Ale wam bardzo dziękuję za to, że byliście ze mną w kolejnym odcinku The Uncertain Last Quiet Day. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę, subskrybujcie i zostawcie komentarz, jak wam się w ogóle podoba, jak w ogóle nawiązanie do całej tej serii, do całej tej serii, do wszystkich innych gier, które są w tej serii. O to właśnie mi chodziło. Jak wam się w ogóle podobają? Są okej, spoko, czy tak samo jak mnie rozbawiają was? No, to trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że do następnego odcinku. Cześć!